No witam Cię, człowieku, losujemy tego pięknego Glocka Shinobu dla jednego z Was. Trzeba było napisać w komentarzu pod ostatnim filmem, do czego używasz czatu GPT, jeśli używasz go i oczywiście czy masz jakąś kosę w CS, jeśli tak, to jaką. Zobaczmy, kto jest zwycięzcą skina do pięknego Glocka. Zobaczmy, zobaczmy. Pick a random comment. Maku XZ Games. Siema Sigma Film, tak używam czatu GPT do przepisów na pizzę. Niestety nie ma drugiej części hasła, także musimy wylosować ponownie. Nie napisałeś o kosie. Kerel, Kozak Film, czat GPT używam do jakichś obliczeń procentowych i tym podobne. Ogólnie rzeczy z matematyką związane. Miałem Shadow Daggersy, popiół. Wygrywasz skina, napisz komentarz proszę pod filmem, który aktualnie oglądasz. Jeśli zauważę twój komentarz, od razu ci skina wysyłam. A ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać tego skina, który teraz się wyświetla na ekranie, zostaw oczywiście łapeczkę w górę, subskrybuj ten kanał z dzwonkiem, co jest bardzo, bardzo ważne, bo odcinki są codziennie. I oczywiście napisz komentarz, który będzie w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, jesteśmy oczywiście na GeForce. Najlepszy kodzik promocyjny tutaj to jest Santi7, 5% więcej wtedy dostajesz do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka. Dzisiaj ze mną Mateuszyście na odcinku znów. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Hello, witam, witam.
No i będziemy sobie kręcić coś tutaj, jakieś bitewki fajne. Masz coś tam przygotowanego już dla mnie, czy ja kleić? Jak to wygląda?
Dobra, ja w takim razie zrobię. Jest nowa skrzynka od Pago, także wydaje mi się, że na start ją weźmiemy i dorzucimy do...
A jeszcze nie testowałem właśnie, chciałem wspomnieć tylko. Więc to jest dobry plan.
No to masz okazję. Już w tym momencie jest publiczna bitwa 1400 na dobry początek, żeby się dobrze rozkręcić.
No oczywiście, oczywiście o Gwizdaka bardzo lubię i szanuję tą skrzynię.
Taka bitewka. No, gwizdak super skrzynka. No tylko chciałem dać underdoga. Zobaczymy, czy to się na mnie zemści, czy nie.
No coś czuję, że tutaj dobre skiny i tak czy inaczej trafisz. Albo bot, tak jak to pokazuje.
Bo opcjonalnie bot. No ja chciałem dać underdoga, zobaczymy. Mam nadzieję, że bot tego nie zgarnie.
No na razie to <laughs> underdog chyba dla mnie, bo tylko Famas miał, poleciał.
Ja pierdolę, co ty robisz?
<laughs> Widzowie, czy są jakieś tutaj UW mordki na czacie? <clears throat>
Ile odcinków dzisiaj nagrywałeś, bo czuję, że chyba sporo.
O, bajonet M9!
Uuu!
Dzień dobry.
Damn!
Dzień dobry, dzień dobry.
Damn!
No Gwizdak, lubię i szanuję tą skrzyneczkę.
Chciałem dać underdoga, no. Chciałem dać underdoga.
To już twój problem, to już twój problem. Tej bitwy nie da się przegrać. <laughs> O, jeszcze glowsy, nie da się tego przegrać.
No. Overtake'i dostał, co jest? No to nieźle zaczęto.
Nie da się.
No ale popatrz, jaką bitwę żem skroił mimo wszystko.
No bardzo ładna, z 1400 fajny skin dostałem za 7 koła. Jestem ucieszony z tej bitewki. To ja teraz skleję coś fajnego.
No to mam nadzieję, że coś na podobnym poziomie ci się uda skleić.
No nie wiem, czy dorównam, ale postaram się. Postaram się i to bardzo. Jak zobaczysz te skrzynki, to uhuhuhuhu.
Dobrze, bo...
Dobrze, dobrze. Wierzę, wierzę. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam ochotę zagrać jakieś fajne bitwy.
No i takie będą. Tylko zrobię troszkę droższą.
Nie mam problemu.
Ale na dwie osoby. Jesteś open, okej.
Ja jestem po dużym zwycięstwie, także na spokojnie możemy sobie...
Poszła. Poszła.
Underdog, okej, okej.
Tak jest. Chciałeś tego underdoga, to masz.
22. No teraz nie za bardzo widziałem, no ale mam nadzieję, że się to nie zemści.
<laughs>
Mam nadzieję, że się to nie zemści.
No, zobaczysz, co tam na końcu dodałem, to będzie też w porządku. Tak.
Champiko. Dla mnie drożej jak na razie troszeczkę.
Ale nie ma takiej tragedii, nie ma dużej różnicy.
Ja tych premiumów szczerze nie lubię. Dla mnie ta skrzynka to tak śmierdzi kupą.
Co ty opowiadasz?
No.
Jak z tej skrzynki Dragon Lora poleciała dla ziomka mojego.
O, chyba...
I to serio mówię.
Właśnie.
<laughs>
No, coś tam jest 0,001.
No, ale trafił. Sfercik, pozdrawiam cię.
Jebanie. No to kurwa niezły farciarz, narciarz. No jak widzę na razie, że mi dobrze leci.
Kill Confident kolejny.
O, ładnie. Ocean Driving dla ciebie, dla mnie Galilek.
Okej.
O, teraz sztylet dla ciebie?
Ale buldożer.
U, buldożer może być.
Kurczę, kurczę. A to się wyrównało mniej więcej, bo ty wcześniej podrobiłeś, to się wyrównało mniej więcej. Widzisz już skrzynkę, która na koniec jest?
Wydaje mi się, że może wie. Holy moly.
I to nie jedna. I to nie jedna.
No, już się boję, no tam może dać tego hola.
<laughs>
Mam nadzieję, że ze Slacksa dropniesz coś, jakiegoś szkieletona czy innego motylka.
Może dać. Oby nie. Oby nie.
Bo jak na razie dropimy tego, to furię. Czyli jak to tam się zwie? No nie, no nic nie poleciało. No lipa jest na razie, ci powiem, lipa jest na razie.
Spokojnie, spokojnie, już zwrot jest tak naprawdę. Już zwrot jest. Uspokój się. <laughs> Ej, dobra, Magic nic nie da.
Wylatują te intermediate dangery, a nie wylatuje nic ciekawego. Ja pierdzielę, 3 razy.
No, Magic zawiódł dzisiaj. Niestety.
Solidnie zawiódł. Oho, ja mam pina.
Okej.
To 250.
I jeszcze teraz MK taka sama, Holik dla ciebie. Niech poleci.
Nie, nie, to dla ciebie poleci taka emeczka. Ja sobie na spokojnie.
A to jest 0,5%, to jest mega dużo ogólnie.
Mega dużo, no ta, no to leci, nie?
Jak na skrzynkę za stówę.
No moim zdaniem leci.
Z ostatniej, last case'ik, last case'ik.
Chyba tym pinem se przegrałem bitwę, tak mi się wydaje.
Mi się wydaje, że wygrywasz. No, wygrałeś mimo wszystko.
Okej, no ale co to za win?
Zwrotki nie ma, ale słuchaj, to był potencjał na skina za 20 koła z Holy Moly.
No był potencjał, był potencjał.
No był.
Ale wiesz, no kurczę, ja ci tak ładnie bitwę na start daję z 1007 robię, a ty co?
<laughs> Klej, klej, oczywiście. Widzowie, jeśli chcecie wygrać skina z początku odcinka, napiszcie proszę, czy częściej pijecie kawę, czy herbatę, ok? A może w ogóle, może yerbę, może są jakieś tutaj yerba matacze.
<laughs> Firma Matocze są może jacyś, albo może pijecie coś innego. Może są tutaj wśród nas alkoholicy <laughs> i pijecie może wódeczkę.
Może pijecie piwo. <laughs> Ja osobiście muszę powiedzieć, że są alkoholicy.
Są? No, ja muszę powiedzieć, że ich jest nawet dwóch albo i więcej, więc...
<laughs> Nawet na tym kanale jest bitwa, nawet na tym kanale jest co najmniej jeden.
Co najmniej dwóch.
<laughs> Co najmniej dwóch jest.
<laughs> Więc no.
Ja piję tak, że... Nie, ja jak mam powiedzieć, to kawka z rana obowiązkowo, ale w trakcie dnia to herbatka częściej niż kawka.
Mhm. No to ja kawkę też pijałem ostatnio rzadziej, a drineczki to wieczorkiem piję. No lubię sobie tak delikatnie.
Ale jakie drineczki pijesz?
Ostatnio to robię sobie tak, że jak masz taką szklanę do drinku większą, to pół szklany wody
No. Kurwa.
i to serio, serio. Ostatnio to Adama Mickiewicza, a wcześniej to Absoluta. I drugą połowę zapełniasz sokiem z ananasa, z Hortexa. Materiał niesponsorowany oczywiście z Hortexem, ale lubię, <laughs> lubię, lubię Hortex.
No. No ja wiem, on jest dobry, on jest giga dobry. Ja osobiście, jak mam mówić, jeśli chodzi o najlepszy sok do alkoholu, to jest moim zdaniem sok kaktusowy.
No.
To jest takie pyszne, jak...
A też mam w lodówce, ale jeszcze nie próbowałem, powiem ci. No i wygrywasz bitewkę.
No to, no tak, wygrywam, wygrywam, elegancko. Także sok kaktusowy.
Skleję coś jeszcze laścika.
A, jeśli chodzi o drinki, to ja osobiście ostatnio stałem się fanem, kupujecie sobie na przykład jakieś whisky, w stylu ja mam whisky tam Red Label, też niesponsorowany oczywiście materiał, ale mógłby być.
Oj, whisky, nie, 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 nie. <laughs>
<laughs>
Aha, ok.
No i do tego, uwaga, piwo Kapitan Jack i to albo zielone, albo czerwone.
Poszło.
To jest taki banger.
Kapitana Jacka dawno nie widziałem, powiem ci. Tego piwka u mnie.
No, polecam spróbować. O kurde, a żeś las to zakręcił.
Wisi, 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 wisi. No. Ale co ma wisieć, nie utonie. Tutaj ja muszę pokazać kolejny raz już dominację genetyczną, bo tak nie może być.
No tak. Nie ma takiej możliwości, nie ma takiej możliwości.
Okej.
Nie zgadzam się.
Spokojnie. No to właśnie to od Tymbarka ten kaktusowy, nie? To jest...
Chyba tak, no.
No, to powiem ci, że identyczny tego kaktusowego, znaczy identyczny nie w smaku, tylko z tej firmy identyczne opakowanie jest aloesowy. Jest dojebany. Aloesowy, serio.
No to być może.
No nie być może, sprawdź sobie.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
No to akurat po odcinku ten sobie podejdę do sklepu.
No, może będziesz balował, zobaczymy, czy bitwę się uda wygrać. A wszystko na to wskazuje, że ty wygrywasz.
No jak na razie to powiem ci szczerze, takiego wina nawet nie chciałbym patrzeć. Goldson nie dał nic mi, dał tobie Gold Bricka. Fire and Water może tutaj? No, coś tam wyleciało. Coś tam wyleciało.
Podbitka, podbitka.
O kurde, widzę tą skrzynkę na końcu. Widzę tą skrzynkę na końcu i się zacząłem bać.
Nawet dwie skrzynki, które potrafią dać, albo potrafią nie dać.
No Rapanui to jest... Nie lubię osobiście Rapanuja, ale konduktor to jest bardzo przyjemna skrzynka i często, często się w moich bitwach znajduje.
Meiziko w końcu dał.
Oho, ho, masterpiece. I teraz dla mnie Doppler ten czerwony.
Masterpiece.
No niestety, nie.
Karamba. Dawaj, bilionerku.
No dobra, daj coś milionerku za 8 stówek na prawo.
Aha.
Może być, ładnie, fajnie.
Nieźle.
I teraz rapanuję, podbij mi i tobie. No nie.
Aha. I teraz dla mnie coś potężnego, please.
I teraz trzynastak na lewo i jestem w dupie.
Aha.
Ale kurwa bitwa. Nie no, powiem ci szczerze, że
No, wygrałeś, ale jednocześnie przegrałeś.
te twoje bitwy dzisiaj to <laughs> nie najlepsze.
<laughs> No bez formy, wyszedłem z formy. Widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, żeby wygrać skina. Przypominam wam, kod promocyjny SANT7, 5% więcej do ewentualnego depozytu, skrzynka na start, Milspec. I co, dziękuję ci bardzo za dzisiejszy odcinek. Wbijajcie do Mateusza, bo tam się pojawi ze mną oczywiście również materiał. No i co? Do zobaczenia. Cześć!
Dziękuję również, siemaneczko.